Witam Państwa. Znajdujemy się dzisiaj na Kujawach. Jesteśmy na polach pomidora gruntowego. Przy okazji spotkania dla producentów właśnie pomidora gruntowego rozmawialiśmy na temat tegorocznego sezonu. Właściwie już jesteśmy pod koniec wegetacji. Tutaj już widzimy, duża część owoców się wybarwiła. Przy okazji spotkania rozmawialiśmy o najważniejszych aspektach tej produkcji, czyli o kluczowych momentach. Takim kluczowym momentem, dla którego ważne jest stosowanie naszych preparatów, jest na przykład początek wegetacji. Tutaj stosujemy produkt NUTRIGREEN, produkt, który zapewni nam bujny i intensywny wzrost krzaka. Budujemy roślinę przede wszystkim wegetatywnie. Oczywiście produkt NUTRIGREEN możemy w dalszej części sezonu również używać jako dodatek do nawozów mikroelementowych, makroelementów, ogólnie do nawozów mineralnych. Później możemy go również stosować w celu poprawy wielkości plonu. Drugim bardzo ważnym produktem jest produkt ALGAREN. ALGAREN jest produktem na tyle specyficznym, że on ma właściwie dwa okna stosowania. To jest pierwsze okno, to jest początek wegetacji lub w fazie produkcji rozsady ukorzenianie. No i drugi taki moment to jest poprawa kwitnienia i zawiązywania owoców. Trzecim bardzo znaczącym produktem i ważnym w produkcji pomidora jest produkt CALGREEN i CALBORON. To są produkty wapniowe, które no tutaj widzimy, że sucha zgnilizna wierzchołkowa staje się problemem, który się powtarza już praktycznie co roku. Tutaj wysoka temperatura też sprzyja występowaniu tej choroby, no ale również te niedobory wapnia, tak? Dajemy wapń, który jest bardzo szybko i łatwo przyswajalny w postaci Calgreenu lub Calboronu, a niestety często chcemy to załatwić takimi półśrodkami, czyli dajemy saletrę wapniową. No, jest to produkt dobry, ale na początku wegetacji, gdzie jeszcze produkujemy jakby masę liściową, no bo dajemy też azot, ale jeśli wystąpią już wysokie temperatury w czerwcu, lipcu, wtedy trzeba interweniować szybko, czyli dawać produkty wapniowe, które łatwo i szybko przyswajalne będą i będą łatwo i szybko również się przemieszczać w roślinie. <clears throat> Możemy również pod koniec wegetacji dawać produkty wapniowe lub wapniowo-krzemowe, żeby również samą skórkę nasycić tym wapniem, tak, żeby ona była też twardsza, żeby owoc twardszy był i lepszy do zbioru. Tutaj jesteśmy już po dwóch zabiegach produktem HASCON M10, czyli produktem na wybarwianie. Padało też pytania, czy możemy załatwić sprawę wybarwiania tańszym kosztem, na przykład fosforanem monopotasowym. No i tutaj tak samo jak w przypadku Calboronu mówiliśmy o tym, że połączenie jakby składników mineralnych z mieszaniny nigdy nie osiągniemy takiego samego efektu, jeśli w danym preparacie te składniki występują w każdej cząsteczce. Także W Calboronie występuje boran wapnia, tutaj w Hasconie M10 fosfor, potas i mikroelementy występują w każdej cząsteczce, więc roślina przyswaja to w całości, tak? Przyswaja wszystkie składniki. Tak naprawdę mamy już czas na jeszcze jeden, góra dwa zabiegi. Początek zbioru pomidora szacuje się gdzieś tam na początek września. Ta kampania zbioru będzie trwała cały miesiąc, więc w tych późnych odmianach jeszcze jest chwila. Można by zadziałać też na poprawę tego wybarwienia. Także dziękuję i pozdrawiam z Kujaw, z pola pomidorowego.